W gorące letnie dni, jak i w codziennym zabieganiu, łatwo jest zapomnieć o dostarczeniu organizmowi odpowiedniej ilości wody. Odwodnienie to jednak problem, który nie powinien być lekceważony. Czym jest odwodnienie? Odwodnienie to sytuacja, gdy organizm traci więcej wody, niż ją dostaje. To może wystąpić z różnych powodów, takich jak brak picia, intensywna aktywność fizyczna czy gorąco. Woda jest niezbędna dla naszego organizmu, aby funkcjonować prawidłowo, dlatego jej brak może prowadzić do wielu problemów. Odwodnienie u niemowląt i dzieci. Do objawów odwodnienia u niemowląt i dzieci zalicza się suchość w ustach i osłabiony mniejsza ilość moczów lub jego ciemniejszy kolor, senność i opadnięte oczka i mniejsze wilgotne fałdki skóry. Dla niemowląt do 6 miesiąca życia, którzy są karmieni piersią, podstawowym źródłem nawodnienia jest mleko matki. Dlatego ważne jest, aby zaspokajać potrzeby dziecka poprzez karmienie natomiast dla dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym zalecana ilość spożycia wody może się różnić. Jednak zazwyczaj eksperci zalecają spożywanie około 6 do 8 szklanek wody. Odwodnienie u osób. Do objawów odwodnienia u dorosłych zalicza się wysuszenie skóry i suchość, silne uczucie, zmniejszona ilość moczu, a jego kolor bardziej koncentrowany, ból głowy i zawroty głowy i nudności. Dla osób dorosłych zaleca się picie około 8 szklanek wody dziennie, co odpowiada około 2 litrom. Jednak, jeśli prowadzisz bardziej aktywny tryb życia lub przebywasz w gorącym otoczeniu, może być konieczne spożycie większej. Jak uniknąć? Regularnie pij wodę, zwracaj uwagę na ilość spożywanej wody i pamiętaj o jej regularnym piciu, szczególnie w gorące dni i podczas aktywności fizycznej. Spożywaj wodne pokarmy, owoce i warzywa o wysokiej zawartości wody, takie jak arbuz, ogórek czy pomidor, mogą pomóc w utrzymaniu odpowiedniego poziomu nawodnienia. Zwracaj uwagę na sygnały ciała. Jeśli odczuwasz pragnienie, nie ignoruj go. To znak, że organizm potrzebuje. Odwodnienie to problem, który może wpłynąć na nasze zdrowie i samopoczucie. Dlatego tak ważne jest, aby być świadomym swojego nawodnienia i regularnie dostarczać organizmowi odpowiednią ilość. Zachowanie uwagi na siebie oraz na najmłodszych podczas upalnych dni czy w trakcie aktywności fizycznej to klucz do unikania objawów.